Like a bullet train. Moving like the speed of sound. Feet can't keep on the ground.
Cześć Hunter, z tej strony Ari. Chciałabym Ci pogratulować 200 000 subskrypcji, które ostatnio wybiłem na Twoim kanale. Jestem z Ciebie bardzo dumna, że rośniesz cały czas w siłę. Wszyscy Twoi widzowie, którzy nowi przychodzą, którzy są z Tobą od samych początków, są z Ciebie dumni, że jest tych ludzi, których możemy kochać coraz więcej. Jest nas coraz więcej, jesteśmy coraz większą rodziną tępych łych. Oczywiście nie proszę się obrażać, wszystko jest dobrze. No i dalszych sukcesów, rozśmieszaj ludzi tak jak do teraz to robisz. No i pamiętaj, że zdrowie też jest ważne. Nie zawsze, zawsze widzowie, którzy mówią, że zostań na live, zostań, zrób dłużej live'a, są tak ważni. Zdrowie jest ważniejsze, bo jeśli nie zachowasz zdrowia teraz, to później będziesz tego żałował, że tak zmarnowałeś zdrowie, żeby zostać tę godzinę dłużej na live, a wtedy na następny dzień nie możesz wstać i nic zrobić. A oczywiście ludzie są zachłanni i życzę Ci, żeby ludzi było takich jak najmniej, którzy szanują to, co robisz, ile dla nas robisz. No i jeszcze dalszych sukcesów, które idą dużymi krokami. Zbliżamy się do pół miliona, a potem do miliona. Będzie nas coraz więcej. Mam nadzieję, że będziesz pamiętać o nas wszystkich. Moderatorów będzie więcej, rodzina się robi coraz większa. No i miłości dużo od Nutelli, od nas wszystkich. Żebyś pamiętał, że Cię naprawdę kochamy i że jesteś dla nas osobą, która nas potrafi rozśmieszyć. No i to chyba tyle, no to na razie.
Cześć wszystkim, tutaj Hunter Bright, starałem się być śmieszny i właśnie dzisiaj uzbierałem na... No na remont mieszkania, no.
Dziękuję wam ślicznie, bo więcej nie mam do powiedzenia. Dziękuję, po prostu dziękuję.
Cześć Hunter, nazywam się Franek. Gratuluję Ci z okazji 200 tysięcy subskrybentów. Mam nadzieję, że ta liczba się znacznie powiększy. Na razie. Subuj Huntera.
Cześć Hunter, nazywam się Antek. Gratuluję Ci z okazji 200 tysięcy subskrybentów. Mam nadzieję, że ta liczba się jeszcze powiększy. Na razie.
Cześć Hunter, ja jestem Tomek i chciałbym Ci pogratulować serdecznie tych 2000 subskrypcji, które osiągnąłeś ostatnio na swoim kanale. Jestem sobą od 70 tysięcy subskrypcji i jestem tym, który ciągle truje Ci dupę na fanpage'ach i w ogóle. Mam nadzieję, że mnie dalej pamiętasz, jak na IM-ie i w ogóle. I jestem też głównym pomysłodawcą tego, co właśnie oglądasz, więc miło mi, że w ogóle to widzisz i no. No i no. I nie wiem nigdy, co w takich filmach powiedzieć, więc chciałbym Ci tylko z całego serca pogratulować tego wyniku, który niedawno osiągnąłeś. Trzymaj się.
Hunter, chciałabym Ci pogratulować z okazji 200 tysięcy subskrypcji na Twoim kanale. Twój kanał naprawdę się bardzo rozrósł, co właśnie dzisiaj możemy zobaczyć. No, jako jedna z Twoich widzów chciałabym Ci podziękować za Twoją działalność, za to, co robisz, za to, że wnosisz taką fajną, pozytywną energię do swoich filmów. Wnosisz też taką fajną wesołość, bardzo unikalną i bardzo proszę Cię, nie zmieniaj tego. Jestem także wdzięczna i pełna podziwu za to, że tak ciężko pracujesz, żeby dostarczyć uśmiech i rozrywkę całkiem obcym Ci osobom. Tak więc, spełniaj swoje marzenia, zdobądź tyle subskrypcji, ile pragniesz i obyś dalej się rozwijał i proszę, nie zmieniaj się nigdy, wszyscy Cię lubimy takiego, jakiego jesteś. Trzymaj się.
Cześć, jestem tu po to, aby pogratulować Tobie, mój drogi Hunterku, wbicia tych 200 tysięcy subskrypcji na Twoim kanale. Jestem z Ciebie, jak pewnie nie sam, niezmiernie dumny i no cóż mogę więcej powiedzieć, lecimy po 300 tysięcy.
Witaj, Hunter. Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować Ci osiągnięcia 200 tysięcy widzów na Twoim kanale. Życzę Ci, abyś rozwinął ten kanał jak najbardziej. Życzę Ci, abyś robił jeszcze lepsze filmy, materiały, live'y. Czy to sam, czy to z kimś, czy to z ekipą. Życzę Ci, aby Twoje różowe siły zjednoczone osiągnęły kiedyś niewyobrażalnie wielką liczebność. Milion, później 2 miliony. No, mam nadzieję, że kiedyś 10 milionów, a może kiedyś wszystkie subskrypcje zdobędziesz. Życzę Ci tego jak najbardziej. Życzę Ci również, aby Twoja widownia nie była podzielona, żeby była zjednoczona, żeby nie było hejterów, znaczy, żeby było mniej hejterów, o, bo hejterzy zawsze będą. No i żebyś sobie dawał radę z tymi hejterami, chociaż Ty i tak dajesz zawsze radę.
No i na sam koniec życzę Ci, żebyś robił materiały, żebyś robił to, co już robisz od kilku lat, z większym jeszcze zapałem niż to robiłeś rok temu, 2 lata temu, niż robiłeś to na samym początku. Życzę Ci, żebyś miał takiego powera, jak jeszcze nigdy nie miałeś. No cóż, to chyba by było na tyle. Jeszcze raz serdecznie gratuluję. 201 pozdrawiam.
Wszystkich bardzo serdecznie witam również Ciebie, Hunter, i gratuluję 200 tysięcy subskrypcji. Oby tak dalej, bo nie wiadomo, nie znasz dnia ani godziny, kiedy nagle się obudzisz, popatrzysz na licznik, a tu nagle milion subskrypcji. Ale to jeszcze długa droga. Także ja nie przedłużam, bo pewnie inni chcą się jeszcze wypowiedzieć. Także cześć.
Hej Hunter, jeszcze jakieś pół roku temu świętowaliśmy z powodu wybicia 100 tysięcy subskrypcji na twoim kanale. Minęło troszkę czasu, a ty masz już ich 200 tysięcy. Co no, gratuluję ci z całego mojego serduszka. <clears throat> Co mogę jeszcze powiedzieć? Po prostu bądź sobą, zmień się tylko i wyłącznie na lepsze i ciśniemy do miliona. Cześć!
Hej Hunter, z racji, że na Twoim kanale ostatnio wybiła ta mityczna liczba 200 tysięcy subskrypcji, chcieliśmy Ci podziękować i pogratulować, bo stworzyłeś coś niesamowitego i osiągnąłeś niesamowity sukces. 200 tysięcy ludzi. To jest ogromna liczba i jesteśmy tutaj z Tobą, jesteśmy dla Ciebie. I mam nadzieję, że na tym się nie skończy, bo to jest dopiero początek drogi, a droga jeszcze jest długa. Od 4 lat tworzysz content na najróżniejszych płaszczyznach. Od Mr. Wiewiórka Show, po covery, gry i vlogi. Jakość Twoich filmów jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Ilość tych filmów, Twoje poświęcenie, to jest naprawdę sprawa, za którą Cię uwielbiamy, tak? Bo tworzysz coś, co jest naprawdę niesamowitą rzeczą, jest naprawdę genialną rzeczą. Dzięki Tobie, dzięki Twoim filmikom, dzięki Twojemu humorowi sprawiasz, że na naszych twarzach pojawia się uśmiech, rozweselasz nas, dostarczasz nam darmową rozrywkę, co jest naprawdę miłą rzeczą. I pamiętaj, że jesteśmy tutaj z Tobą, jesteśmy dla Ciebie, niezależnie jak długo. Niektórzy z nas pamiętają czas, kiedy to miałeś długie włosy, niektórzy z nas dopiero dołączają do naszej rodziny, niektórzy dopiero dołączą, ale to nie jest istotne, bo każdy z nas jest Twoim widzem, każdy z nas Cię ogląda, każdy z nas w jakimś stopniu Cię wspiera, czy to duchowo, czy na przykład materialnie. Ale pamiętaj, że jesteśmy tutaj z Tobą, jesteśmy dla Ciebie i Cię kochamy. Po prostu twórz dalej, bo nie można się poddać, a jeszcze tyle rzeczy czeka do zrobienia, tyle celi do spełnienia. Teraz 500 tysięcy, później milion i jeszcze dalej. Nie możemy się poddać i ciśniemy dalej. Jest w nas siła. To Ty stworzyłeś tą społeczność i pamiętaj, że Ty ją napędzasz. To dzięki Tobie tutaj jesteśmy, to dzięki Tobie jesteśmy tymi mordkami i chcemy dalej być tymi mordkami. I pamiętaj, że będziemy z Tobą.
Dłużej, krócej, jesteśmy z tobą. Kochamy cię. Cześć.
Dzisiaj chciałam pogratulować Ci z okazji 200 tysięcy subskrypcji na Twoim kanale. Robisz naprawdę świetne odcinki i live'y i jesteś jedynym youtuberem, który potrafi mnie rozśmieszyć i za to Ci naprawdę dziękuję. I proszę, nie zmieniaj się, a jak już to na lepsze. I życzę Ci miliona subów i pozdrawiam serdecznie. Cześć.
Cześć Hunter, chciałbym Ci jeszcze raz bardzo pogratulować tych 200 tysięcy subskrypcji, które ostatnio wybiły. I niestety parę osób nie umiało się wyrobić z filmem i ich nie ma w tym filmie. Dałem im dużo czasu, ale no nie wyrobili się, więc to już nie moja wina. Chciałbym Ci jeszcze raz bardzo serdecznie pogratulować i życzyć pół miliona, a później miliona. Narka.
Test my reality, check if there's a weak spot. Clinging to insanity, in hopes the world will ease up. Try and make it look like it's all summer getting better. 'Cause I know.